Czy da się kupić robota sprzątającego, który oferuje najbardziej zaawansowane technologie, wysoką moc ssącą, obsługę za pomocą aplikacji mobilnej, ale jednocześnie nie kosztuje 2000 zł? Odpowiedź brzmi tak. Oto Viomi SE. Odkurzacz współpracujący z ekosystemem Xiaomi, który kosztuje nieco ponad 1100 zł, a do zaoferowania ma wszystko to, co niemal dwa razy droższe modele. Jak to możliwe? Oglądajcie, aby się przekonać. Xiaomi i inne pokrewne marki, takie jak właśnie Viomi, już od dawna oferują roboty, które cechują się takim samym zestawem funkcji, a często nawet szerszym niż dużo droższe konkurencyjne modele. Jednakże do tej pory, aby kupić najbardziej zaawansowany model Viomi V3, trzeba było zapłacić około 2000 zł, co dla niektórych osób dalej było zaporową ceną. Dlatego też producent zdecydował się przygotować model SE, oferujący jak najwięcej za jak najmniej. Zacznijmy od opakowania. W nim oczywiście sam robot oraz dedykowana stacja dokująca. Z akcesoriów dostaniecie nakładkę do mopowania i dwie ściereczki, a także dwie szczotki boczne do zamiatania kurzu. Całości dopełnia pojemnik 2 w 1 na kurz oraz wodę do mopowania. I tutaj warto się na chwilę zatrzymać, ponieważ względem tych droższych modeli brakuje tutaj właśnie osobnych pojemników na zanieczyszczenia oraz na wodę. Jednakże w razie potrzeby można dokupić je osobno. A jakie ograniczenie ma ten pojemnik 2 w 1? No oczywiście sama pojemność tego miejsca na kurz jest oczywiście mniejsza niż w przypadku dedykowanego pojemnika na kurz oraz druga sprawa to wyciąganie nieczystości. W przypadku pojemnika dedykowanego po prostu go otwieramy, wysypujemy całość, a tutaj mamy taki nieco mniejszy otwór na właśnie wyciągnięcie tych nieczystości. Jest to po prostu troszkę trudniejsze, ale nie jest to jakaś super niedogodność. Wygląd zewnętrzny również nie wskazuje na to, że do czynienia mamy z budżetową konstrukcją. Tradycyjnie mamy tutaj okrągły kształt z niewielką wyspą na górze, gdzie znalazł się sensor LiDAR. Warto też powiedzieć, że jest taka nowa wersja kolorystyczna, mamy połączenie bieli z różowym złotem, co nie do końca mi podchodzi, ale być może niektórzy znajdą tutaj coś właśnie dla siebie. Wracając jednak do tego sensora LiDAR, czyli do tej wyspy, to za pomocą wiązki lasera nieustannie skanuje on pomieszczenia, by zawsze odnaleźć się w przestrzeni i efektywnie sprzątać. Ta technologia pozwala także na mapowanie całego mieszkania lub domu, aby później można było zarządzać sprzątaniem z poziomu aplikacji na smartfonie. Na spodzie i od frontu robota znalazły się specjalne czujniki. Te pierwsze zapobiegają upadkowi ze schodów, drugi natomiast wykorzystywany jest w trakcie sprzątania. Niektóre odkurzacze autonomiczne mają tendencję do obijania się o przeszkody podczas pracy, natomiast z wykorzystaniem tego przedniego sensora Viomi SE będzie delikatnie podjeżdżał do przeszkód, po czym po prostu je ominie. Jeśli chodzi o spód, to tutaj znajdziemy oczywiście mechanizmy sprzątające, szczotkę boczną oraz oczywiście główny wałek odpowiedzialny za zbieranie wszelkich nieczystości.
Ten wyposażony jest zarówno w klasyczne zmiotki, jak i w silikonowe paski. Dzięki nim znacznie lepiej radzi sobie na przykład ze zbieraniem włosów. I tutaj warto zauważyć, że dokładnie te same mechanizmy sprzątające są zastosowane w tych droższych modelach. Tutaj znalazło się także miejsce do przymocowania właśnie całej nakładki mopującej. Tak jak wcześniej wspomniałem, w zestawie mamy dwie wymienne ściereczki mopujące, także jedną możemy sobie suszyć, a drugą używać w tym samym momencie do mopowania. Jednakże one się między sobą różnią małym szczegółem. Jedna przeznaczona jest do najzwyklejszego mopowania, sprzątania na mokro, natomiast druga przedzielona jest specjalną wstawką, więc od razu będzie wycierać nadmiar wody, który może się pojawić przy mopowaniu. Dokładnie tutaj, jak widzicie, jest taka kreseczka, która ma za zadanie zbierać ten nadmiar wody. I tak jak już powiedziałem, wszystkie te elementy wyglądają tak samo i pracują dokładnie tak samo jak w przypadku droższych modeli Viomi. Różnic tutaj szukać na próżno. Konfiguracja robota jest niezwykle prosta. Viomi SE łączymy z naszym smartfonem za pomocą uniwersalnej aplikacji Xiaomi Home. Po dodaniu robota do konta należy wykonać pełne sprzątanie całego mieszkania. Dzięki temu odkurzacz utworzy mapę, którą potem będziecie mogli edytować, dzielić na konkretne pokoje, dodawać wirtualne ściany czy strefy, które robot ma omijać. Aplikacja pozwala na odkurzanie tylko konkretnych pomieszczeń, ustawienie harmonogramu sprzątania, a także siły ssącej czy ilości wody wykorzystywanej do mopowania. Jako że jest to nowy model, to część elementów w aplikacji nie jest jeszcze odpowiednio przetłumaczona na język polski. Mam nadzieję jednak, że zostanie to naprawione wraz z kolejną aktualizacją. A teraz najciekawsze. Siła ssąca w modelu Viomi SE wynosi 2200 paskali, czyli o 200 paskali więcej niż w modelu Viomi V2, czyli były flagowy model jest to. Natomiast jest to o 400 paskali mniej niż w najdroższym aktualnie Viomi V3. Ja sam na co dzień używam modelu Viomi V2 i moc 2000 paskali jest w zupełności wystarczająca, a tutaj dostajemy na górkę dodatkowe 200 jednostek i to w niższej cenie. Na dodatek Viomi SE jest najcichszym modelem w tym zestawieniu, czyli jest cichszy nawet od tego najdroższego, bo maksymalny hałas, jaki generuje, to 75 dB. Moc odkurzania w Viomi SE, czyli 2200 paskali, można oczywiście dostosować w zależności od potrzeb. Dostępne są 4 tryby, w tym jeden cichy. W aplikacji można także wybrać, czy robot ma jedynie odkurzać, czy też ma jednocześnie mopować. Jeżeli chcecie umyć podłogę, wystarczy, że do zbiorniczka nalejecie zwykłej wody oraz nałożycie przystawkę mopującą na tył odkurzacza. Co do mopowania, to tutaj również funkcjonalności przeniesione są z droższych robotów. Dozowanie wody odbywa się w sposób elektroniczny, a nie grawitacyjny. Dzięki temu można dostosować ilość wody, jaka zostaje użyta do mycia, czyli na przykład na drewnianą podłogę dajemy mniej wody, a na płytki dajemy więcej. Robot oferuje także dwa tryby jazdy znane z tych droższych modeli. Pierwszy, standardowy algorytm S, znany jest z wielu tańszych rozwiązań, świetnie sprawdza się przy klasycznym odkurzaniu oraz do szybkiego odświeżenia podłogi na mokro. Drugi styl jazdy, zwany Y, jest właśnie dedykowanym trybem dla mopowania i może zdecydowanie dokładniej umyć powierzchnię. Viomi SE bardzo dobrze radzi sobie ze zbieraniem różnego rodzaju zabrudzeń zarówno z paneli, jak i z płytek.
Nie jest on co prawda wyposażony w tryb rozpoznawania dywanów, ale z ich odkurzaniem również powinien poradzić sobie bardzo dobrze, o ile uruchomicie najwyższą moc ssania. Dzięki tej wysokiej mocy ssącej 2200 paskali niestraszne mu są także wszelkie zakamarki czy szczeliny w posadzce. No dobra, ale skoro ten robot jest taki dobry, to dlaczego jest tańszy? Już tłumaczę. Oprócz nieco słabszej mocy silnika w porównaniu do flagowego Viomi V3, w modelu SE zastosowano nieco mniejszą baterię 3200 mAh. Pozwala ona wykonać pojedynczy cykl sprzątania trwający maksymalnie do 2 godzin, oczywiście w zależności od mocy sprzątania i powierzchni, po jakiej robot jeździ. A to wszystko przekłada się na możliwość odkurzenia około 200 m2. Jeżeli jednak robotowi zabraknie energii, to sam odnajdzie drogę do stacji dokującej, by uzupełnić baterię, a po naładowaniu dokończy sprzątanie. I to już wszystko, jeżeli chodzi o model Viomi SE. Jak widać, pomimo niskiej ceny oferuje niemal dokładnie to samo, co droższe modele tej samej marki. Viomi SE to po prostu świetny odkurzacz autonomiczny, który doskonale radzi sobie z większością zabrudzeń, jakie mogą pojawić się w waszym domu. Za taką cenę zdecydowanie jest wart kupienia. A co wy sądzicie o odkurzaczach autonomicznych, inaczej zwanych robotami sprzątającymi? Macie takiego w domu, planujecie kupić, a może jesteście właśnie przeciwnikami takich rozwiązań? Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Link do ceny tego modelu również znajdziecie w komentarzu pod tym filmem, jak i w opisie pod tym filmem. Wpadajcie także na naszego Instagrama technostrefa, bo tam o tym, co testujemy na bieżąco, dajemy Wam znać po prostu na co dzień. Oraz oczywiście wpadajcie także na naszą stronę technostrefa.com, gdzie właśnie na przykład recenzję robotów sprzątających znajdziecie w formie tekstowej. To by było na tyle. Mówi do Was Szakal. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, udostępniajcie ten film, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych materiałów. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa!